Niech zgadnę, jesteś początkującym twórcą, który chciałby mieć dobre oświetlenie, ale nie chce przy tym wydać kilku baniek na magiczne lampy? Czy może jesteś dziewczyną, która potrzebuje dobrego światła do malowania swojej buźki? Też nie? Nie no, nie okłamujcie mnie. No hej, witajcie, strona Akson, a w dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak dobrać dobre światło do swoich filmów. Na sam początek poruszę cztery kwestie. Pokażę wam, jak ustawić taką lampę.
Hej! W dzisiejszym odcinku wirusowanie Windowsa Visty.
I jechane z tym koksem.
Raczej nie.
Zaczynamy.
Hej, jestem Majek i witam Ciebie na nowym odcinku na moim kanale. E, jeśli jesteś nowy i tego jeszcze nie robisz, wiem, e, drodzy widzu, że tego jeszcze nie robisz, to drodzy widzu, zostaw tą łapkę w dół na zasięgu. Jak tego jeszcze nie robisz, a podobają Ci się moje filmy, to zostaw mi łapkę.
Słuchajcie, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam, w jaki sposób zostałem oskamowany przez swoją naiwność tak naprawdę i pokazać wam, że naprawdę nie warto. Zapraszam do oglądania tego odcinka, słuchajcie, dowiecie się, w jaki sposób zostałem oskamowany. No i być może wyciągniecie też lekcję dla siebie, żebyście wy nie padli ofiarą skamu lub sami też nie zaczęli skamować, ponieważ ta osoba jest złodziejem, to mam do tego pełne prawo.